Nazywam się Monika Sochacka, jestem mamą trójki dzieci, w tym dwoje chorych na mukowiscydozę. Muszę powiedzieć, że chociaż jestem bardzo odważną osobą, bo za taką się uważam, nieustannie się boję. Każdego praktycznie dnia boję się. Boję się bo nie wiem, jak będzie wyglądała nasza przyszłość w Polsce. Boję się, bo każdego dnia muszę walczyć o to, by moi synowie mieli dostęp do rehabilitacji, co nie jest takie łatwe w Polsce. Muszę zbierać środki na drogie leki, które nie są refundowane w Polsce. I muszę myśleć o tym, co zrobić, żeby stąd wyjechać i żeby znaleźć gdzieś za granicą dla nas lepsze życie. Na początku tego roku moi synowie, Bruno, który ma niespełna 7 lat, i Ksawery, 3-latek, złapali groźną dla mukowiscydozy bakterię. Niestety leki, jedne z najbardziej skutecznych leków zwalczających te bakterie, nie są refundowane w Polsce. W wielu innych krajach na świecie są. Natomiast tutaj niestety nie. Miesięczny koszt leczenia tobramycyną, bo o tym mówimy, to jest około 16 tysięcy złotych w przypadku mojej rodziny. No wyobraźcie sobie w skali roku, jakie to są pieniądze. Niewyobrażalne. Dlatego nie dziwota, że ja jako samotna matka, samotna, a raczej powiedziałabym samodzielna, bo mam duże wsparcie swojej rodziny, ale muszę wyjechać sama z moimi dziećmi za granicę, szukać pomocy tam, gdzie te leki są refundowane, bo mnie na to po prostu nie stać. Nawet nie wiem, kogo byłoby stać na tak drogie kuracje każdego jednego miesiąca. Tak więc szukam pomocy za granicą, chociaż boję się i wolałabym zostać w Polsce, bo tu jest mój dom, tu jest moja rodzina, tu mam wsparcie i tak naprawdę nie wiem, co będzie.